Cześć, siemano, witajcie, z tej strony mister Adamo piętnaście, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znów, można tak powiedzieć, sprawdzanie map, bo ostatnio coś tam wpadło, teraz znów się udało i jest to mapa Sokole dwa zero, więc e, myślę, że no coś wyższych lotów niż ostatnio w końcu. E, daj Boże, żeby tak było, bo naprawdę no jest słabo, jeżeli chodzi o mapy. Więc sprawdzimy sobie, co my tutaj ciekawego mamy. Nie pamiętam dokładnie, kiedy była pierwsza wersja i jak ona wyglądała, ale myślę, że też była spoko. Więc ciężko mi powiedzieć, co tam się zmieniło, ale obejrzymy sobie ją, a wy sobie po prostu to ocenicie. Jesteśmy na gospie, na gospie, której mamy łoborę z krowami. E, Boże, ja, to jest z sąsiadów obora. Właśnie mówię, skądś mi ona jest znana, dlatego mm, serdecznie ją polecam. Ona zrobiła do, dobrą robotę na serii i to bardzo bym nawet powiedział. E, mamy fajną wiatę, tutaj mamy też całkiem spoko garaż duży, e, jeżeli chodzi o to dość duże gospodarstwo, bo to jest, nie wiem, dla mnie takie dość duże gospodarstwo. E, ale to tak jak mówię, gospodarstwa teraz nie grają jakąś e, ogromną rolę. O, proszę bardzo, to się otwiera, nawet ładnie to wygląda. E, tutaj mamy bina i tutaj też mamy bramę wyjazdową z tyłu, więc z dwóch stron, tak można powiedzieć, tu się wyjeżdża z tyłu. E, I oczywiście tutaj z przodu. E, idźmy sobie dalej, wyjdźmy sobie na drogę. E, zobaczmy sobie aktywną tablicę, na której jest zakaz plakatowania. O, ale w piekarence, to powiem szczerze, fajnie, bo blisko chałupy jest piekarnia. Wchodzę sobie normalnie. Dzień dobry, dzień dobry, nie ma nikogo, biorę sobie chleb, wychodzę. Eee, o, proszę bardzo, na przejściu na pieszy się zatrzymał. E, podoba mi się to. To jest na plus ciekawe. To jest taka teraz ciekawostka, kiedy on odjedzie. Pani przeszła przez pas ostatnia i odjechał. Proszę bardzo. Szok totalny. Eee, czy nadal grają? Kurwa, kościół się zmienił chyba. Tam był inny kościół, jak chyba dobrze pamiętam. I to na Sokolach grali wtedy. Pięknie na organach. O, czyli trochę się pozmieniało. Proszę bardzo. Teraz jestem trochę taki zszokowany, bo tak mi się zdawało, że to tutaj grali. Może tu można jeszcze wejść? Nie, aż tak chyba dobrze nie ma. Eee... Zabytek chroniony prawem, proszę bardzo. No dobrze, no dobrze, idźmy sobie dalej. Bo to też jest rzecz ważna, żeby tutaj posprawdzać wszystko, co mamy na załączonym obrazku. Okej, okej. Idźmy tutaj. A co my tutaj mamy? Urząd gminy. Czy to ja w ogóle coś mogę robić?
O, weźmy sobie ogólnie minimapę, bo na minimapie dużo pól jest. sto sześćdziesiąt pięć? Mm, tak, coś koło tego, bo widzę sto sześćdziesiąt pięć jako ostatni numerek. Tutaj więcej numerków, nie pamiętam, za wszystkie bardzo żałuję. Ale dobra, mniejsza z tym. E, idziemy sobie tutaj, poczekajcie, byliśmy? E, w którą stronę musimy iść, żeby to wszystko ogarnąć? W urzędzie gminy nie ma nic. E, tutaj jest nasze gospo, tu są jakieś budynki. Tu jest straż. Na straż wejść nie można. E, straż pożarna w Sokolim. E, I to by było na tyle. Tutaj nic nie zrobimy. Idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej, to już są pola. A jak są pola, to już tutaj nie będzie nic. No dobra, to się cofamy. Ale nie po krzakach, panie Adasiu. Wyjazd straż, bardzo ładny znak. Ogólnie spoko droga, podoba mi się to tutaj. E, tu jest, są jakieś budowlane akcje. Tutaj. A to tutaj jest ta stacja benzynowa. O kurwa. Lady Chocolatier. No tak trochę powiem szczerze, że nie, za, nie pomyślałbym, gdybym nie zauważył tego instrybutora, że tu coś takiego jest. Okej, nie ma problemu. Myślałem, że coś większego to będzie, ale nawet może i lepiej. Zawsze gdzieś są te, no jest cygi znowu, e, czyli to zostało z tamtej mapy. Nie dotyczy do, do dojazdu do dealera maszyn i gruntów rolnych. Proszę bardzo. Jakie ładne znaki, bardzo ładny tutaj ciągnik u dealera. E, mi się zdaje, że tutaj podstawa mapy chyba gdzieś mi to świta. Powiem wam szczerze, jak tak teraz biegam, to ona mi gdzieś świta. Właśnie tak e, tym kościołem. E, co tam? No tym cygim mi też właśnie świta, sklepem, że to tak samo wyglądało. E, nie wiem, co tutaj jest dokładnie pozmieniane, ale tak jak właśnie biegam, na pewno kościół, no bo kościół nie gra, a tam chłopaki grali, tak mi się zdaje. E, nie wiem, jak dalej stacja benzynowa, ale też mi się zdaje, że chyba straż pożarna może też była inna. No ale dobra, zobaczmy, co my tu mamy dalej. Idźmy sobie tutaj, a tutaj mamy Agroluxa, czyli mamy skup. A na skupie, a na skupie, proszę Państwa, oprócz ciągników, tu mamy skup jeden, tu mamy skup słomy oraz no, tak zwane dodatkowe produkty. Sprawdzimy, czy to tak jest. Agrolux, skup, bel i, i, i jakąś produkty spożywcze. No, bardzo ładnie to nawet dość określiłem. Pójdźmy sobie dalej, bo tutaj tą drogą polną coś dalej mamy i mamy tutaj tartak, domyślam się, bo już widzę hałdy drzewa. A jak widzę hałdy drzewa, całkiem fajnie to zrobione, jeżeli chodzi o to. I, i, i mamy biofizjo, energo, elektrociepłownię. Ja pierdzielę. Fizjoterapeuta na tartaku.
To jest gdzieś tutaj. A, bo przecież teraz już wiem, czemu ja y, nie widzieć takich rzeczy. Hmm, czekajcie, gdzie to było tutaj? O, znaczniki stref interaktywnych. Od razu mi lepiej będzie, no bo na, po sąsiedzku tego nie używam, y, bo mam ich na gospie po prostu multum i byście widzieli tylko to i nic więcej. Dlatego to sobie wyłączyłem. Y, a tak to, o. O to mi właśnie chodziło, to są te wióry. Bo zawsze mi to gdzieś pomaga, gdzie takie rzeczy są, bo to z daleka jednakże widać. Tu są e, typowo do e, sprzedaży drzewa, tu są wióry. E, a my zobaczmy minimapę i zobaczmy, gdzie można pójść tutaj dalej, bo tutaj na górze dużo rzeczy nie ma, ale fajnie, bo zawiniemy sobie tutaj e, tędy i wrócimy główną, żeby pójść e, tu na dół, tu, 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 tu i wrócimy. No i to by było na tyle. Fajnie. Fajnie, że to tak jest gdzieś z głową porozkładane, że mogę sobie pobiegać i popatrzeć. Jeżeli chodzi o pola, fajne, małe, średnie, duże, bo tak chyba to można określić. No też są duże, sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście też są duże, ale większość jednak małych i średnich też tych pól jest. Więc myślę, że każdy będzie zadowolony. Kamienie i wapno, domyślam się. Stacja wapnowania i gruz, czyli kamienie, więc bardzo fajnie jest to zrobione. Co my tutaj mamy? Tu mamy jakieś znaki, a jak znaki ja lubię, bo mamy sokole i koniec sokolich. No i to by było na tyle, możemy <laughs> kończyć, bo już po sokolich. Tutaj jakaś chałupka ładna gdzieś na bezdrożach. Dobrze biegnę? A dobrze biegnę, więc pobiegniemy sobie tutaj, yy, popatrzymy, jak ta droga jest zrobiona. Bardzo fajnie, podoba mi się ogólnie ta droga. Yy, znaczy ruch uliczny, może tak bardziej powiem, yy, że jest to normalna droga, tak być powinno, a nie, że jeżdżą po jednej stronie, tylko po dwóch stronach gdzieś widzi się te auta. Dobrze, co my tu mamy? Stację benzynową, mleczarnię oraz centrum logistyczne, więc tu mamy to centrum logistyczne. Tu mamy mleczarnię, domyślam się, bo są tutaj pięknie ogarnięte. No i znów mamy dość małe instrybutory, więc tutaj stacja benzynowa. Biegniemy dalej, on skręca tu i my chyba też z nim skręcamy w tą stronę, bo tam też coś jest. Tutaj, Boże, chłop, aż musiał wszystkich poprzepuszczać. Szacun, to mi się podoba, że przepuszcza pieszych, że się zatrzymuje, że widzi tą kolizję. Ja widzę naprawdę bardzo piękny klimat stąd, jeżeli chodzi o tą mapę, bo tutaj biegnąc z góry naprawdę ładnie to wyglądało. Te wykończenie terenu, te, znaczy wykończenie mapy też jest spoko, że właśnie są jakieś lasy.
pola i to tak naprawdę idzie. Ja na przykład to lubię i to bardzo. Na Bytom byśmy mogli i na Kajtkowice pojechać, proszę bardzo. W Bytomiu ani w Kajtkowicach nie byłem. Handlarzu mój, tak, handlarz zwierzętami, bo już widziałem tutaj po tym budynku, po tym wszystkim, że to tak to by wyglądało. A tu mamy przyndzalnię, domyślam się. O, proszę, zapisywanko, czyli już całkiem sporo tutaj siedzę. E, tak, przędzalnia? Jeszcze się wolę upewnić, czy to jakoś inaczej się nie nazywa, ale tak to jest przędzalnia i...
Of course, of our Harry, Harry, and hey, we got a game for you. You won't believe this.
I proszę Państwa, no Sokole normalnie mają ukryty stadion. To jest chyba narodowy, bo słychać jak gościu gadał. Więc gdzieś tu jest w oryginale, no tak, no gdzieś by było. Jest to podstawa oryginalnej mapy i w tym miejscu gdzieś by był stadion pewnie na oryginalnej mapie. Dlatego gdzieś ten dźwięk pewnie został w tle. Ale całkiem, <laughs> całkiem miłe zaskoczenie, taki trochę powrót od zera. Tu mamy Glinno Przyłęk, proszę bardzo, bardzo ładna miejscowość. Pozdrawiamy wszystkich stamtąd. W lewo jest na Gospę, czyli stąd byśmy fajnie widzieli, o jest fajnie widać nawet tą, tą główną Gospę, widać też całość mapy. Mapa jest całkiem fajnie usytuowana, jeżeli chodzi o teren, czyli jest dość górzyście, gdzieś tam jest płasko, gdzieś jest jakiś pagórek, naprawdę pod tym względem bardzo mi się to podoba. Hmm, Tutaj zakrętasy, jesteśmy z powrotem i cyk, i jesteśmy na Jureksie, czyli kolejnym skupie. Witam panią Jurkową, pozdrawiamy, ale ja nie z panią nie będę dzisiaj rozmawiał, bo ja tu tylko przejazdem, ja sobie tylko tu popatrzę, ziemnioki, buroki ma pani, padroma i to by było na tyle. Biegniemy dalej. Jak biegniemy dalej, o cyk, jednego mijamy, drugiego mijamy. Czy my tu mamy? Mamy coś tutaj na pewno na zakręcie. Gospa? Jo, tu jest gospa, patrz, tak nie zauważył jej. Patrz, taka ładna, to spróbujmy ją otworzyć. Wejdźmy sobie do środeczka. E, zobaczmy sobie oborkę. A, nie zobaczymy sobie oborki. Bo to chyba nie należy do nas. Tak mi się coś zdaje. E, no dobrze, no ale jak mamy... Możemy wejść do domu? To, tutaj jest spanko. A jak jest spanko, to dobrze. Oborę pewnie trzeba kupić, ale do stodoły bardzo ładnej można wejść. Zobaczymy, co jest z tyłu. Z tyłu mamy pina, mamy żmijkę, dmuchawę. E, mamy też ogródeczek. Small garden, jak to mawiają. E, więc ogródeczek całkiem spoko. Nie no, jeżeli chodzi o gospę, to mm, podoba mi się. Fajna taka ogarnięta jest stodoła, jest wiata, e, o, obora, dom, jeszcze ten ogródeczek fajnie gdzieś tutaj z tyłu skitrany, do tego bin ze żmijką. Naprawdę, jeżeli ktoś nie lubi sobie budować i chce się od razu pobawić, to tutaj od razu zapraszam, bo naprawdę fajnie jest to ogarnięte, tym bardziej na jakieś takie e, małe lub średnie maszyny, no bo tam to jednak jest dość duża gospa, więc e, tam polecałbym coś większego. Dobrze, no i chyba mamy to wszystko. Pobiegnijmy jeszcze w to. O, kurwa, wypadek był, wymuszenie pierwszeństwa to było. Dlatego spierdzielamy stąd, żeby nas tutaj nie ogarnę. Co to jest? Tu jest jakieś miejsce. Nie wiem, tu jest miejsce na gospę? Tak. To jest jakby było, jakby było miejsce na gospę. Bo jest dojazd polny, a jest dość dużo miejsca, więc tu mogłaby być gospa, także się wyrażę. Spoko, spoko. Okej, dobra, wróćmy teraz tak, jak mieliśmy iść, czyli do głównej naszej drogi, bo tutaj e, pięknie usytuowana jest tam mapa, można tak powiedzieć. A co tu jeszcze jest za, za drogi? Zawada, Wysokie Brodno, Zdziechów i Sosnowiec. To tym bardziej jak na Zdziechów to serdecznie zapraszamy i teraz możemy się cofnąć, bo już chyba wszystko obejrzałem. Podniesiemy się do góry, popatrzymy sobie jeszcze na minimapę, czy na pewno wszystko ogarnąłem. Tu byliśmy od razu i całą resztę to żeśmy ogarnęli, więc chyba nic nie ominąłem. Wiadomo, że nie każdą dróżkę też przeszedłem, bo mogło być coś zawsze na tej polnej, ale myślę, że nie. Naprawdę fajna mapa Sokole nadal jest w tej topce tych map, jeżeli chodzi o hmm, chyba myślę grywalność, bo naprawdę bez zarzutów. Co się zmieniło względem jedynki, a dwójki? No ciężko mi powiedzieć, no na pewno, na pewno kościół. No bo no nie powiem, że sobie daję rękę uciąć, ale mi się zdaje, że tam śpiewanko, granko było, znaczy granie było na organach. E, gdzieś mi się tak um, świta, kiedy to było, to nie wiem i nie pytajcie mnie, ale na pewno to się da sprawdzić, więc, e, więc tym bardziej serdecznie e, pozdrawiam autorów i, i, i jeżeli oczywiście macie chęć, to naprawdę zachęcam do grania, bo mało jest takich map, więc yy, grajcie aż miło. Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek, wpadajcie na kolejny, na razie, pa pa.